One Tune.
Sezon piąty.
Czas rozpocząć. Czas rozpocząć.
Ta. Piękna Krynica, moja ulica. Ta. Ta. 2010. Teraz my tu zaczynamy, ale się nie damy, bo to ja kula, który pokazuje wszystko, co się da, ale nie sprzeda, bo to ja nie sprzedaję się, nikomu nie wygaduję, co się ma dziać, ale się nie przestanie, bo to ja, ty głupi baranie. Teraz ja tu nadaję piękne słowa do was, przekazuję ten nakaz piękny tak, bo to XXI wiek, to nie jakiś rzęda, a teraz dajesz tu i wchodzisz tam, bo to ja. Piękne słowa tu są, LZK też tu jest. LZK to nasza drużyna, bo to ja, kula daje fula, a wiecie kim ja jestem? Proste słowa, kula, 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 daje fula. Ej, ty jesteś ziomkiem tu, Krynicy z Krynicy, więc nie mów tu. Znów jestem, ja tu nadaję, ale się nie daję, tak, bo to ja tu. Ja to mówię, co się ma dziać, a nie stać. Teraz ja tu nadaję piękne słowa do was, przekaz robię taki, że nic nie wokal nie równo, bo coś tu jest takie czarne, jakieś gówno w Krynicy, ale teraz ja i kula, bo to ja kula, bo to ja kula. Ja kula, on też, nadajemy tu, nie mówimy w życiu, tylko robisz tak, <clears throat> nie mówisz tak, <clears throat> tylko dajesz tu, nie dajesz, wydajesz, zadajesz pytanie proste do nas, tak. A my nie mówimy i robimy tak. Rozwalamy drzwi, bo się wkurzamy i się nie damy, tylko zgadujemy, tak, bo się nie dajemy. Ja. Piękne zaczynanie, kontra tu, kontra kula, który daje fula. Teraz ja kończę to nagranie, jak wiecie te piękne versus pisanie właśnie. Tak. Na końcu strzał w łeb. Tak. 2010. Piękne słowa zaczynamy. Tu nie chodzi o imprezkę, tylko tu narawamy.
Taki duży, taki mały może jebać PiS. Hej człowieku, w każdym wieku można jebać PiS. Taki ja i taki ty może jebać PiS. Wiek nieważny, moi drodzy, żeby jebać PiS.
My jesteśmy Polo Gang i w klubie robimy bang.